Witamy na kanale Violity. Dziś dowiadujecie się, które dziesięć aukcji wywołały największy interes wśród nabywców w marcu i były sprzedane na sumę łączną więcej czterdziestu tysięcy euro. A więc na dziesiątym miejscu doskonały wzór naśladownictwa Aureusa trzeciego wieku, który był zrobiony na terenie współczesnej Ukrainy w okresie panowania Gotów. Aukcja z minimalną ceną wywoławczą otrzymała dwa tysiące pięćdziesiąt dziewięć ofert i została sprzedana za dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy euro. Dziewiąte miejsce zajął Aureus Herenii Etruscilly, który w trzecim wieku najprawdopodobniej był otrzymany w wyglądzie kontrybucji albo schwytany po bitwie pod Abryttą. Idealny stan zachowania i brak dziury w monecie przyniosły sprzedawcy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery euro. Na ósmym miejscu rankingu w doskonałym stanie gwintowy order Czerwonego Sztandaru Pracy, że odnosi się do wczesnego drugiego typu. Aktywne licytacje z minimalnej startowej ceny osiągnęły maksymalnej oferty w dwa tysiące osiemset pięć euro. Siódme miejsce zajął rzadki kolekcjonerski zestaw toaletowy w idealnym stanie. Księżniczka na ziarnku grochu, fabryki porcelany Dulewo. Aukcja ze startową ceną tysiąc dwieście euro otrzymała trzydzieści osiem ofert i została sprzedana za trzy tysiące trzydzieści osiem euro. Na szóstym miejscu znajduje się Jefimok tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku, wybity na polskim talarze, za który sprzedawca przyjął propozycję ceny od nabywcy w trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt euro. Jefimki na polskich talarach należą do jednych z najrzadszych, a zdecydowana większość weszła do obiegu naukowego dopiero w ostatnich latach. Na piątym miejscu rankingu znajduje się rubel Anny Ioannowny tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku, bardzo rzadki w tak wysokim stopniu zachowania. Obiekt godny najlepszej kolekcji numizmatycznej otrzymał sto dziewiętnaście ofert i został sprzedany za trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt dwa euro. dwieście dwadzieścia sześć stawek zrobili nabywcy na aukcję, że zajęła czwarte miejsce w naszym rankingu. Brązowa fibula dziesiątego wieku. Arcydzieło wczesnego okresu Rusi Kijowskiej, dostojna lepszego muzeum lub prywatnej kolekcji, przyniosła sprzedawcy prawie pięć i pół tysiąca euro. Na trzecim miejscu jest rzadka nagroda wojskowa z czasów ostatniego cesarza rosyjskiego, medal za odwagę trzeciego stopnia z wczesnym numerem dwieście siedemdziesiąt sześć. Aukcja z minimalną ceną wywoławczą otrzymała sto sześćdziesiąt osiem ofert i została sprzedana za sześć tysięcy sto osiemdziesiąt cztery euro. Drugie miejsce zajął przedmiot, którego jeszcze nie było na Violity. Bardzo rzadka donatywa, moneta cesarskiego Rzymu z połowy trzeciego wieku, Binio Treboniana Gala. Zwycięską okazała się sześćdziesiąta pierwsza stawka, która przyniosła sprzedawcy sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć euro.
Na poczesnym pierwszym miejscu naszego rankingu półtalar Władysława czwartego Wazy tysiąc sześćset trzydziestego czwartego roku. Bardzo rzadki nominał mennicy koronnej. Aukcja została sprzedana za sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy euro, co po raz kolejny podkreśla wiodącą pozycję Violity w dziedzinie średniowiecznej polskiej numizmatyki. Dziękujemy za przegląd. Kolekcjonujcie historię razem z Violity.